Dzień dobry serdecznie. Wczoraj naprawdę był bardzo długi dzień związany z Realem Madryt, no bo nie dość, że wczoraj graliśmy mecz ligowy z Las Palmas, to jeszcze przed meczem ligowym poznaliśmy rywali fazy ligowej Ligi Mistrzów. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to pamiętajcie o hat-tricku mojego kanału, czyli sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz pod filmem i także pamiętajcie o obserwowaniu mojego TikToka, gdzie tam też są ciekawe informacje związane z Realem Madryt. I nie przedłużając teraz, zaczynamy odcinek. A więc wczoraj w Monako odbyło się losowanie fazy ligowej Ligi Mistrzów. Nowy format składa się, że teraz kluby nie będą grały po 6 meczów, po 6 kolejek z trzema rywalami w jednej grupie. Tylko teraz tak to wygląda, że kluby będą grały po dwa zespoły z każdego koszyka, co daje 8 rywali, 4 mecze domowe i 4 wyjazdowe. I nasz zespół królewskich trafił na Borussię Dortmund, Liverpool, AC Milan, Atalantę, Red Bull Salzburg, Lille, VfB Stuttgart i Brest. Patrząc tak sportowo pod kątem tej grupy, no to wydaje się, że najtrudniejszy wyjazd to jest Erfurt i mecz z Liverpoolem, ale pamiętajmy, że mecze z Liverpoolem na wyjeździe zawsze kończyły się dobrze i tam nasz zespół potrafił naprawdę zdominować Liverpool i wygrywać takie mecze. Co do pozostałych przeciwników, myślę, że szanując tych rywali, z którymi będziemy grać, to naprawdę ta grupa ligowa nie jest naprawdę zła i można być spokojnym, że z tej grupy spokojnie wyjdziemy. A co do nowego formatu Ligi Mistrzów, to naprawdę ja też nie kumałem tych zasad, tych reguł. Też się gubiłem, jak większość kibiców królewskich, bo to naprawdę jest dla mnie dziwne, że nie dość, że gramy z drużynami z tego samego koszyka, że teraz wpadasz na dwa zespoły z pierwszego koszyka i tak dalej, to jest naprawdę, można się pogubić, naprawdę. To było po prostu szaleństwo i moim zdaniem no UEFA zepsuła Ligę Mistrzów taką, jaką znamy. Ja sam nie jestem zwolennikiem tego nowego formatu. Uważam, że ten nowy format Ligi Mistrzów zabije piłkę nożną na dobre i przede wszystkim to jest kolejny taki problem dla sztabu, dla trenerów, którzy naprawdę będą mieli kłopoty Z uzbieraniem kadry na dany mecz, no bo mogą być kolejne groźne kontuzje, ktoś wypadnie właśnie tak bez kluczowego powodu. Problem też będą mieli trenerzy nie tylko z kontuzjami, które przyjdą w tych większych meczach przy tym nowym formacie, ale też będzie kłopot z terminarzem. Ten terminarz będzie robił się coraz ciaśny. Będzie problem dla Carlo Ancelottiego, dlatego że będzie miał problemy też jak rotować składem na kolejne mecze, no bo właśnie ten kalendarz robi się zbyt tłusty, że tak powiem. I jeszcze też taki problem widzę, że no UEFA idzie otwarcie na wojnę z Superligą. Pamiętamy, co Perez obiecał i liczę na to, że Perez jako dobry prezes, najlepszy prezes światowego futbolu dotrzyma słowa i naprawdę tą Superligę stworzy, bo naprawdę sam już wolę nieraz oglądać Superligę za darmo niż oglądać nowy format Ligi Mistrzów i jeszcze żeby kibic normalnie dopłacał za tą Ligę Mistrzów, ale nic, mamy to co mamy, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym nowym sezonie. Wiadomo, po co się idzie do Ligi Mistrzów, wiadomo o co gramy, jesteśmy obrońcami trofeum, także idziemy po 16. Puchar Europy. Także u siebie Dortmund, Milan, Salzburg i Stuttgart, a wyjazd Liverpool, Atalanta, Lille i Brest. A teraz przechodzimy do części bardziej ważniejszej, bo wczoraj Real Madryt rozegrał mecz trzeciej kolejki La Liga EA Sports wyjazdowy z Las Palmas i Carlo Ancelotti postawił wczoraj na taki skład: w bramce Courtois, w obronie Vázquez, Militao, Rudiger, Mendy, w pomocy Tchouaméni, Valverde, atak stanowili Vinicius Junior, Luka Modric, Brahim Diaz i jako taka typowa dziewiątka Kylian Mbappé. Z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym meczu Fran Garcia, Rodrigo, Arda Güler, Dani Carvajal, który w tym meczu miał nie zagrać, bo miał odpocząć, ale jednak wszedł na boisko i na boisku też pojawił się Endrick. I teraz przejdźmy do mojej opinii o tym spotkaniu. No i to spotkanie zaczęło się tak, że ta pierwsza połowa zaczęła się naprawdę tragicznie, katastrofalnie, bo już Bo już w piątej minucie straciliśmy głupią bramkę na 1-0. Munoz zdobył tą bramkę naprawdę bardzo łatwy sposób. W ogóle piłkarze Las Palmas przy tej akcji zjechali nas jak chcieli. Valverde nie zdążył się dobrze ustawić. Tchouaméni też źle był ustawiony przy tej stracie bramki. Rudiger i Militao po prostu zawalili sprawę. W ogóle tam cała linia obrony zawaliła sprawę i Courtois niestety nie zdążył nas uratować przed stratą bramki i niestety myśmy przegrywali 1-0 po 5 minutach pierwszej połowy. Po tej straconej bramce Real Madryt szybko wziął się do ataków, próbował zdobyć bramkę na 1-1, ale ten mur był twardy, nie do przejścia, bo Las Palmas bardzo wysoko się broniło się w tym meczu i mieliśmy też sporo szczęścia też w tej 8 minucie, kiedy no Las Palmas mogłoby nas już dobić na 2-0. Ale mieliśmy takie szczęście, że ta bramka na szczęście nie wpadła. I potem już naprawdę no ta pierwsza połowa naprawdę w wykonaniu Realu Madryt do zapomnienia. Graliśmy słabo, graliśmy tragicznie, zbyt wolno myśmy tą piłkę prowadzili przy tych podaniach. Po prostu nie dało się tej pierwszej połowy oglądać. I myśmy naprawdę, powiem to odważnie, ale myśmy naprawdę zasłużeniem przegrywali po tej pierwszej połowie. W drugiej połowie też mieliśmy sporo szczęścia, kiedy naprawdę Sandro Rodriguez, były piłkarz Barcelony, który grał obecnie w Las Palmas, mógł też dobić nas, mógł też strzelić bramkę na 2-0, ale na całe szczęście, jasne, ograł Thibaut Courtois, ale na całe szczęście kopnął tą piłkę nad bramką bardzo wysoko. Też mieliśmy sporo szczęścia, kiedy Las Palmas stworzyło sobie taką sytuację, kiedy Thibaut Courtois naprawdę wykazał się kolejną dobrą interwencją i także znowu te jego wysokie ręce nas uratowały nas przed stratą bramki, a myśmy ciągle czekali na moment, kiedy w końcu uderzymy na bramkę Las Palmas. Mieliśmy kilka szans, swoje szanse też miał Mbappé, dla którego potem W danym odcinku się wypowiem. Szukaliśmy swoich szans, ale ciągle czegoś nam brakowało. Albo Las Palmas świetnie się broniło, albo po prostu myśmy te strzały oddawali albo niecelnie, albo po prostu były tak słabe, że bramkarz Las Palmas nie miał problemów, żeby obronić takie piłki. Ale na całe szczęście było zamieszanie w polu karnym i doszła do nas ta bardzo dobra 68 minuta. Zamieszanie w polu karnym Las Palmas i Arda Güler, który czubkiem palca dotyka tą piłkę, kopie w rękę obrońcy Las Palmas, który miał bardzo wysoką odległość od ciała i sędzia główny tego spotkania podyktował rzut karny dla królewskich. Tą bramkę bardzo pięknym strzałem zdobył Vinicius Junior i po tej bramce naprawdę gdzieś uwierzyłem, że naprawdę w końcówce możemy to spotkanie wygrać. W końcówce swoją szansę miał Endrick, który kiedy ledwo wszedł na boisko, dostał tą pierwszą akcję do wykorzystania. Niestety strzał Endricka był wysoko, wysoko nad bramką, także Kylian Mbappé też ostrego kąta próbował uderzyć, ale to nie było to. Jeszcze swoje szanse też miał nasza dziewiątka, czyli Mbappé, ale niestety też te strzały albo były w boczną siatkę trafione, albo po prostu też niedokładne te rzutki były w pole karne niedokładne do podania. I niestety po tym słabym meczu naprawdę zagraliśmy naprawdę bardzo słabe spotkanie i niestety remisujemy z Las Palmas 1-1. 1-1 z Las Palmas to trochę wtopa, no bo po trzech kolejkach naprawdę bardzo to słabo wygląda. Mamy tylko 5 punktów zdobytych, 1-1, no z tego wyniku nie można być zadowolonym. Jak się remisuje się z takim przeciwnikiem, który naprawdę, no ten start na liga też nie ma najlepszy, a pomimo tego naprawdę, no naprawdę grasz naprawdę takie gówno, że naprawdę w głupi sposób tracisz te punkty.
I tak wyglądają statystyki końcowe z tego meczu Las Palmas Real Madryt. Tu mecz zakończył się, tak jak już wcześniej mówiłem, wynikiem 1-1, podział punktów, a statystyki wyglądają tak. Lepsze posiadanie piłki mieliśmy my, lepsze XG, także my mieliśmy więcej okazji, myśmy stworzyli w tym meczu. Interwencja bramkarza, tutaj bramkarz Las Palmas miał więcej interwencji do wykazania się niż Thibaut Courtois, a strzałów naprawdę cennych w tym meczu Las Palmas 2, Real Madryt 8. W cennych podaniach według statystyki SofaScore to naprawdę była konieczna dominacja królewskich, bo ponad 500 podań i te 8 strzałów, ale co z tego, jak masz takie dobre statystyki, to co z tego, kiedy naprawdę masz super statystyki, no to co z tego, że nie wygrywasz tego meczu. I naprawdę już wielokrotnie już mówiłem, że jasne, statystyki są w piłce nożnej ważne, ale statystyka też potrafi kłamać rzeczywistość i statystyki to jest, jakby to powiedzieć, tak w skrócie, druga strona medalu, że tak powiem. No i 1 września o godzinie 21:30 na Estadio Santiago Bernabeu w Madrycie zagramy drugi mecz u siebie ligowy z Realem Betis. I to będzie już taki naprawdę prawdziwy sprawdzian naszych możliwości, no bo nie ukrywajmy, że Real Betis to jest trochę większa półka niż Las Palmas i także też jest bardzo trudny przeciwnik do grania. Tutaj przede wszystkim liczę na to, że naprawdę no, zespół w końcu się przełamie, że w końcu zespół zacznie grać w tą piłkę nożną jak należy, bo naprawdę mamy dzisiaj zawodników, którzy potrafią grać w piłkę nożną i liczę na to, że 1 września naprawdę w niedzielę uda się te punkty wyrwać i liczę na to, że w końcu wygramy to spotkanie, no bo naprawdę no, punkty nam uciekają, a naprawdę ja wiem, że to jest początek sezonu, że dopiero piłkarze się rozkręcają, ale przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby wygrywać mecze, nieważne z jakim rywalem, czy grasz u siebie, czy na wyjeździe. Najważniejsze w sezonie ligowym jest to, żeby wygrywać mecze, żeby zdobywać 3 punkty i żeby gonić czołówkę ligi.
Także liczę na zwycięstwo z Betisem. I czas na ostatni ważny moment w tym odcinku, czyli wasz ulubiony program i mój też, M jak Mbappé. A więc, jeżeli chodzi o ocenę Kyliana Mbappé za ten mecz, zastanawiałem się, kiedy patrzyłem na niego, kiedy miał te problemy z tą piłką, kiedy ta piłka mu odskakiwała, kiedy miał problemy, żeby wykiwać przeciwnika. Miał też problem, dużo kłopotów z tym, kiedy przeciwnik łatwo tą piłkę mu odbierał. To tak się zastanawiałem, kurde, dam ci tą dwójkę, bo naprawdę na tą dwójkę zasługujesz. Ale doszłem do wniosku, że kurde, no ten Kylian Mbappé w pewnych momentach naprawdę daje sobie radę, nie gra tak źle. Widać, że powoli, powoli ten Mbappé wraca do tej najlepszej swojej formy. Widać, że pokazuje chęć gry, chęć wymiany podań z kolegami. Też szukał strzałów, jasne, brakuje mu tej bramki i tak dalej, i tak dalej, bo widać, że te strzały znowu były niecelne. Fakt faktem, no jasne, może być takie tłumaczenie, że ej, no Kylian, no trzeci mecz i znowu bez gola i bez asysty. W poprzednim odcinku powiedziałem, spokojnie dajmy czas Kylianowi ten miesiąc, żeby dobrze dopasował się do zespołu i także moja ocena za ten mecz z Las Palmas poszła w nieco górę i za ten mecz, za ten występ Kyliana oceniam na 3. Na 3 dlatego, że naprawdę Kylian w tym meczu naprawdę mega się starał. Widać było, że naprawdę nabiera większej ochoty do gry. Tak jak już wcześniej mówiłem, no Kylian szukał gry z kolegami, szukał tych wymiany, tych podań. Starał się coś nieco sam robić jakieś akcje. Także powoli, powoli ten Kylian z meczu na mecz będzie w lepszej formie. Mam nadzieję, że w końcu tą bramkę zdobędzie, bo nie ukrywam, życzę mu tego. Na razie Kylian masz ode mnie trójkę, ale spokojnie Kylian, spokojnie, nikt nie chce tutaj ciebie za bardzo krytykować. Ja też nie chcę na razie Kyliana krytykować, także za ten występ masz dobre 3. I dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie jeszcze raz o Hat Tricku mojego kanału, czyli sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz pod filmem. Chętnie poczytam wasze komentarze, jak oceniacie rywali Realu Madryt w Lidze Mistrzów w tej fazie ligowej, jak ogólnie oceniacie to w ogóle te losowanie tej fazy ligowej. Też chętnie poczytam wasze komentarze Po meczu z Las Palmas, jak wam się podobało, jak waszym zdaniem Real Madryt zagrał w tym meczu, czy zgadzacie się z moją opinią po tym meczu. I pamiętajcie też na koniec, żeby obserwować też mojego TikToka, tam też są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawe informacje dotyczące naszego Realu Madryt. Trzymajcie się ciepło, widzimy się po meczu Realu Madryt z Realem Betis. 1, 2, 3, Hala Madrid i nada más. I na koniec zostawiam wam tabelę La Liga w sezonie 2024-2025 po trzech kolejkach. 1, 2, 3, Hala Madrid i nada más. Cześć!